Serdecznie w gminie Kęty, w miejscu aktywności mieszkańców Rynek 13. Proszę o zabranie głosu pana wojewody Krzysztofa Jana Klęczara.
Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, Panie Burmistrzu, Pani Sekretarz, drodzy dyrektorzy, miejsce to samo, a rola nieco inna. Z taką ogromną radością, wielką przyjemnością, ale też pewną nutą tęsknoty wracam do tego miejsca, tak naprawdę jakże ważnego dla mnie, dla nas wszystkich, dla mieszkańców gminy Kęty. Po ponad 9 latach przyszło mi zakończyć pracę w roli burmistrza gminy Kęty, w roli gospodarza samorządu gminy Kęty. I chyba trudno dla samorządowca wyobrazić sobie piękniejsze zakończenie misji burmistrza niż przejście do roli małopolskiego wojewody. Cieszę się bardzo, że dziś tu, w tym miejscu, mogę spotkać się z moimi współpracownikami. Za Państwa plecami są dyrektorzy w Urzędzie Gminy, szefowie gminnych jednostek organizacyjnych, szefowie gminnych spółek. Ludzie, z którymi współtworzyliśmy klimat tego miasta przez ostatnie 10 lat i ludzie, którzy stworzyli również mnie, bo właśnie pracując z nimi wiele się nauczyłem i wiele dobrego razem dla miasta i dla lokalnej społeczności zrobiliśmy. W sposób szczególny chciałbym podziękować obecnym tu dziś z nami moim zastępcom, panu wiceburmistrzowi Rafałowi Ficoniowi, panu wiceburmistrzowi Marcinowi Śliwie, pani sekretarz Ewelinie Jura-Bączek, nieobecnej ze względów osobistych pani skarbnik Grażynie Zątek i wszystkim Państwu, wszystkim razem i każdemu z osobna, bo z każdym z Was łączą mnie dziś nie tylko wieloletnie więzy współpracy, ale też szczere więzy koleżeńskości i przyjaźni. I za to wszystko, za te wszystkie lata naszej wspólnej pracy chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować. Ale nie po to się tu dziś spotykamy, aby mnie żegnać. To już mamy za sobą i muszę przyznać, że takiego pożegnania, jakie ta grupa, która jest tu dziś z nami, mi zgotowała, naprawdę życzę każdemu. Ale spotykamy się z innego powodu.
Coś się kończy i coś się zaczyna. Koniec mojej przygody w roli szefa gminnego samorządu otwiera tę drogę komuś innemu. Było dla mnie ogromną radością i z wielką przyjemnością podpisałem dokument kierowany na ręce prezesa Rady Ministrów, który stanowił wniosek o wyznaczenie osoby pełniącej obowiązki burmistrza gminy Kęty do czasu następnych wyborów. Następne wybory już niedługo, bo w kwietniu, ale gmina żyje każdego dnia. Codziennie trzeba rozwiązywać problemy, mierzyć się z wyzwaniami. Po wielu rozmowach, po wielu dyskusjach ustaliliśmy, że osobą, której powierzona zostanie ta misja, jest dotychczasowy wiceburmistrz gminy Kęty, pan Marcin Śliwa. Jest to dla mnie ogromna radość, ponieważ wiele lat pracy z panem burmistrzem Śliwą, którego doświadczenie zawodowe jest niezwykle bogate, doświadczenie zdobyte podczas wieloletniej pracy w Państwowej Inspekcji Pracy, a następnie w Urzędzie Gminy Kęty, reprezentowanie gminy w licznych związkach samorządowych, reprezentowanie gminy na forum wielu organizacji, tylko potwierdza to, że pan burmistrz Śliwa w sposób znakomity nadaje się, by pełnić godność burmistrza. Jestem osobiście, nie jako wojewoda, ale jako mieszkaniec tej gminy, któremu dobro tej gminy leży na sercu, absolutnie przekonany, że w najbliższych wyborach pan burmistrz Marcin Śliwa podejmie rękawice, wystartuje w walce o fotel burmistrza gminy Kęty i jestem głęboko przekonany, że ciesząc się szacunkiem i zaufaniem lokalnej społeczności, ten mandat uzyska. Dziś jednak chciałbym bardzo serdecznie odczytać krótką, ale jakże wymowną w swej treści decyzję. Panie burmistrzu, zapraszam pana serdecznie. Szanowni Państwo, Warszawa, 4 stycznia 2024 roku. Pan Marcin Marian Śliwa. Na podstawie artykułu 28f ustęp 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym wyznaczam pana z dniem 8 stycznia 2024 roku do pełnienia funkcji burmistrza gminy Kęty do czasu objęcia obowiązków przez nowo wybranego burmistrza. Podpisał prezes Rady Ministrów pan Donald Tusk. Panie burmistrzu, gratuluję, gratuluję, gratulacje.
Nim panu burmistrzowi wręczymy symboliczny bukiet kwiatów, bardzo proszę o pierwsze legalne przemówienie.
Tak, w końcu po 9 latach dorwałem się do mikrofonów, panie wojewodo. Szanowni Państwo, w pierwszej kolejności chciałbym złożyć podziękowania. Podziękowania przede wszystkim dla mojej żony, bo to ona zapłaci największą cenę tego, że ja robię karierę w samorządzie. Ale chciałbym też podziękować dwóm osobom. To obecnemu tutaj panu wojewodzie Krzysztofowi Janowi Klęczarowi oraz wiceburmistrzowi Rafałowi Ficoniowi. Ponieważ ta dwójka osób 9 lat temu, pomimo tego, że mieli tworzyć duet, zdecydowała wspólnie, że będzie jednak tworzyć w naszej gminie trio. Stąd też po tych 9 latach, panowie, dziękuję wam bardzo za to, że wtedy obdarzyliście mnie zaufaniem i że dzisiaj przejmuję niejako pałeczkę w tej sztafecie i nie ukrywam, panie wojewodo, tak, będę startował w najbliższych wyborach, to mówię już dzisiaj i tak zrobię wszystko, żeby ciągłość władzy w Kętach została zachowana. Dziękuję bardzo.
Ja tylko uścisk męski, a pan Marcinku. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w tym miejscu chciałbym również bardzo serdecznie podziękować panu wiceburmistrzowi Rafałowi Ficoniowi, z którym od wielu lat wiele lat współpracowaliśmy. Od wielu lat tworzyliśmy tu bardzo zgrane kierownictwo naszej gminy i bardzo się cieszę, że pan burmistrz Ficoń, który odpowiada w naszej gminie za niezwykle trudne elementy funkcjonowania dotyczące oświaty, kultury, służby zdrowia i bardzo wielu innych aspektów życia, pozostaje, jest w gotowości i będzie w dalszym ciągu służył swoją wiedzą i doświadczeniem. W sposób szczególny w tym miejscu chciałbym podziękować mojej pani sekretarz, Ewelinie, dziewczynie, która pracuje w samorządzie, w urzędzie gminy mniej więcej tyle samo czasu, ile ja pracowałem, choć przyszła kilka miesięcy przede mną. Przez cały ten okres wykazywała się ogromną pracowitością, determinacją i sumiennością. W trudnych momentach, wszyscy wiecie, jaka jest rola sekretarza, w trudnych momentach wspierając mnie, wspierając nas, Nigdy nie wymigując się od pracy i zawsze w gotowości, by służyć gminie i mieszkańcom. Przez ostatnie tygodnie, kiedy to nie był jeszcze powołany oficjalnie pełniący obowiązki burmistrza, to właśnie pani sekretarz w sposób fizyczny i rzeczywisty jednoosobowo kierowała pracami gminy i wywiązała się z tego w sposób wzorowy. I za te wszystkie lata, za tolerowanie mnie przez te wszystkie lata, za wszystko to, czego ja się od Ciebie, Ewelinko, nauczyłem, bardzo serdecznie dziękuję i cieszę się bardzo, że w kierownictwie nowy pełniący obowiązki burmistrza będzie mógł również liczyć na Twoją pracę i Twoją pomoc. Proszę Państwa, ponieważ my płakanie mamy już za sobą, dzisiaj jest uroczystość radosna, a nie smutna. W związku z powyższym dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uczestnictwo. Cieszy mnie tak liczny udział mediów. Jeżeli ktoś z Państwa życzy sobie teraz na wszystkie strony w indywidualnych wywiadach przetrzepać pana burmistrza Śliwę, to myślę, że on jest do tego przygotowany. Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję i oczywiście zapraszam na kawę, herbatę i rozmowy kuluarowe. Po raz pierwszy już nie jako gospodarz tego miejsca. Dziękuję bardzo serdecznie.